Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Michał Cichy, M M A kropka P L, a ze mną jest Konrad Karwat przed walką z Radosławem Słodkiewiczem, który tutaj obok mnie jest. E, Konrad, no u was nie ma złej krwi, e, ty wolisz e, właśnie takie dobre stosunki? W sumie wiesz, e, Radek to taka ludzi, którzy w naszym wieku, no ty jesteś trochę młodszy ode mnie akurat, e, trzydzieści dwa.
Ile masz lat? No to trochę jest, ja mam dwadzieścia sześć, no to...
No, e, chodzi mi o to, wiesz, że nasze pokolenie w sumie wzorowało się na siłowni na Radku Słodkiewiczu, a teraz ty się z nim bijesz. Wolisz tak, czy wolałbyś tak jak Bomba z Ferrarim teraz?
Nie chciałem czegoś takiego, bo to wiesz, jednak no, rodzina to ogląda, znajomi, ja nie, ja, nie w moim stylu to jest, ja y, dymów robił raczej nie będę, no chyba, że coś mówię, jak ktoś mi coś powie, no to ja nie będę dłużny, ale ja sam raczej nic tam nie będę kręcił, a, a co do Radka, no to no, tak jak już powtarzałem w każdym razie, legenda polskiej kulturystyki, jestem mega szczęśliwy, że się mogę z nim zmierzyć, tym bardziej, że całą jego karierę śledziłem jako fan, tak.
A co ty w ogóle powiedziałeś na to, jak zaproponowano ci Radka Słodkiewicza?
Biorę.
A były jakieś inne propozycje, czy tylko od razu Radzio?
Yy, nie, pierwsza była Radek Słodkiewicz, od razu się zgodziłem. Jeszcze był Słodkiewicz, ja myślałem, że chodzi o, to, o brata Radka, o Tomka. Ale później mi powiedzieli, że o Radka, to mówię, jeszcze fajnie, mówię, no mega.
Mówisz, że wolisz, znajomi oglądają, wolisz tak na spokojnie walki, ale jak ci się podobają takie zadymy, jak dzisiaj się dzieją, bo naprawdę się dużo dzieje na ważeniu.
No wiesz co, tutaj yy, jakieś wulgarne mega słowa nie padały, tam się podpychali. Takie coś moim zdaniem jak najbardziej. Nie była to jakaś ciężka patologia, więc spoko.
Jak tam okres przygotowawczy? Widziałem, że u Bomby jak zwykle nie było e, taryfy ulgowej.
Nie, no zapierdzielaliśmy cały, cały sezon, który przygotowałem się naprawdę dobrze. Ciężko pracowałem, mam nadzieję, że wygram. Plan jest na walkę mocny i mam nadzieję, że w niedzielę będę świętował.
Ja wiem, że nie, nie lubią zawodnicy wychodzić daleko poza swoją jutrzejszą walkę, ale ciekawi mnie, czy ty widzisz kogoś na horyzoncie, z kim bardzo byś się chciał zmierzyć we Freak Fightach, bo umówmy się, w wadze ciężkiej nie ma tak dużo rywali.
Nie, mam taką osobę, na pewno powiem, jeżeli wygram walkę, to opowiem. I to będzie mega ciekawa walka, moim zdaniem.
No dobra, no to, no to czekamy z niecierpliwością. Powiedz mi teraz tak, e, czy są jakieś plany na walkę Radzika, bo coś cicho ostatnio o nim.
Wiesz co, Krzysztof tutaj postawił teraz na, na sylwetkę, yy, nie skupia się raczej teraz na treningach yy, M M A, chociaż trzy razy w tygodniu chodzi, czeka na jakąś tam propozycję, ale nie jest na to, nie ma jakiegoś parcia na to dużego.
A Abus, bo <laughs> oglądałem ostatnio jego trening, widziałem, że zna się lepiej e, niż Marcin Bander <laughs> na treningu. To, to oczywiście żartuję, ale e, czy myślisz, że jego się da namówić?
Wiesz co, Dominik dobrze zarabia z różnych źródeł, też yy, jemu, je, je, dla niego motywacja, dla niego pieniądze nie są jakąś dużą motywacją, więc wydaje mi się, że ciężko będzie. Sam wiesz zresztą, że dużo federacji proponuje mu duże kwoty, a on jednak rezygnuje, więc jeżeli jakaś federacja go zakontraktuje, to na pewno musi być to bardzo duża suma.
Tylko też mówię, to pieniądze nie są dla niego istotne, ale to musieliby, nie wiem, jakieś naprawdę ciężkie siano położyć na to.
Znaczy ja ogólnie jest, jest taki kawał, że najlepiej by było chodzić z gotowym kontraktem i jak akurat Dominikowi się zachce walczyć, wtedy go szybko podpisać i już go masz, a tak to to nie ma szans za bardzo.
No też mi się tak wydaje, mówię, to musieliby go skusić, nie wiem, nie mam pojęcia, powiem ci czym. Zresztą on, ja nie wiem, czy on by tak też poświęcił swoją pracę, bo też prowadzi firmę, czy, czy miałby czas na przygotowania. Naprawdę, no naprawdę, musieliby, musiałaby ta federacja coś, coś grubego zorganizować.
A ogólnie oprócz twojej walki, to co cię najbardziej, jaka walka cię najbardziej interesuje na tej karcie?
Szpilka Załęcki, bardzo ciekawa walka. Eee, Mini Mike'owi tutaj kibicuję też z, z tym Francuzem. No i te dwie.
A jakaś walka kobiet <laughs> cię interesuje?
Nie, totalnie nie. <laughs>
Dobra, Konrad, to dłużej cię nie
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.